Witajcie w Szczecinie, w mieście pełnym kontrastów. W mieście, gdzie na naszym tle widzimy piękne budynki, piękną historię, a przed nami żurawie. Dzisiaj w Szczecinie specjalnie dla Was przedstawimy Macieja. Cześć Macieju.
Cześć.
Maciej zajmuje się serwisem. Pokaże nam, jak pracuje, co robi, gdzie jeździ. Pojedziemy za nim i poznamy jego tajniki pracy. Do zobaczenia za chwilę. Macieju, powiedz mi, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w firmie Ted Mark, która się zajmuje dystrybucją opakowań do produktów spożywczych na całą Europę i tutaj testują produkty na tych piecach, czy odpowiednio pasują do opakowań.
Najgorszy, najbardziej gorący okres w życiu gastronomii to są święta. Powiedzmy, że chciałbym przed świętami, żebyś przyjechał i zrobił przegląd, serwis pieca. Jeżeli coś trzeba wymienić, jaki jest czas reakcji? Jak długo muszę czekać na części? Jak szybko tak naprawdę od Twojego przyjazdu mogę śmiało dalej szaleć na kuchni, na cukierni, w sklepie?
Więc jeżeli jest to awaria krytyczna, to jesteśmy w stanie zareagować natychmiast, oczywiście w zależności od pory. Wszystkie części zawsze posiadamy na aucie, więc zawsze jesteśmy w stanie urządzenie naprawić, a czas naszej reakcji to jest maksymalnie dwadzieścia cztery godziny.
Czyli szybko.
Bardzo.
Okej. Pracowałem na tym piecu, bardzo mi się zawsze podobały drzwi w nim. To jest jednak mega rozwiązanie. Możesz to zaprezentować, jak to działa?
Zgadzam się.
Te chowane drzwi zawsze mi się podobały, jednak ta ergonomia, bezpieczeństwo pracy jest niesamowite. Mega rozwiązanie.
Jest, zgadzam się.
Jak widzicie, jeździmy po całym kraju, jesteśmy do Waszej dyspozycji, jeżeli jest taka potrzeba. Są krytyczne sytuacje, jest to piątek, jest to sobota, święta, jest, jest taka potrzeba. Przyjedziemy, reagujemy, działamy. Jesteśmy w całym kraju, jesteśmy dla Was.